Minął pierwszy tydzień działania nowego systemu kolejkowego Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Kępnie. Tydzień to za mało, aby obiektywnie ocenić system. Postaramy się jednak to zrobić i jednocześnie przybliżyć jego działanie.
Numer R trzydzieści cztery, pokój numer sześć, stanowisko czwarte.
Taki głos wzywa petentów do załatwienia poszczególnych spraw. Dla wiele osób pierwsze zetknięcie z nowym systemem kolejkowym budzi jeszcze zakłopotanie. Nie ma się jednak czego bać. Minął zaledwie jeden tydzień działania nowego systemu kolejkowego w nowej siedzibie przy ulicy Kościuszki Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Kępnie. Naczelnik Wydziału Justyna Rosielewska wprowadzenie nowego systemu ocenia pozytywnie. Na razie działa bez zarzutu.
Nowy system usprawnił, tak? I tutaj dla nas pracę, ale też dla interesantów, którzy jakby są bardziej profesjonalnie obsługiwani i nie muszą się bać, że im kolejka wypadnie, przepadnie, bo mają ten kolejny numer, który jest kolejny wzywany. W tym czasie mogą sobie załatwić jakieś sprawy, czy na mieście, czy tutaj w, w urzędzie.
Jak działa system i czy jest on skomplikowany dla petentów?
Każdy interesant, który przychodzi tutaj do nas, żeby załatwić konkretną sprawę, musi sobie wydrukować bilecik na korytarzu. Wszystko jest pogrupowane w trzy takie grupy. Pierwsza to jest rejestracja pojazdu, czyli wszystkie sprawy związane z rejestracją. Druga grupa to jest z uprawnieniami do kierowania pojazdami. I trzecia grupa z odbiorem dowodów rejestracyjnych. Czyli przychodząc, wybieramy sobie jedną z, z tych spraw, grup, naciskamy ko- konkretną sprawę, no i wtedy wychodzi, drukuje się bilecik, który, z którym po prostu trzeba, interesant musi poczekać na wezwanie głosowe, które jest na korytarzu słyszalne, no i, na, i wyświetlane przy konkretnym pokoju.
Czy można porównać elektroniczny system do tego, co przez kilkanaście lat funkcjonowało?
Bez porównania, bo tam żeśmy w ogóle jakiegoś takiego systemu, nie wiem, elektronicznego nie mieli. Osoby tam przychodziły na starym miejscu i no, musiały, jak to kolokwialnie mówiąc, odsiedzieć swoje. Natomiast tutaj na pewno na początku to jest nowość dla, dla mieszkańców, bo takie coś, no zawsze pewna nowość jest jakby takim zaskoczeniem, żeby trzeba się po prostu nauczyć, jakoś rozpoznać. Ale tutaj pierwsze dni żeśmy kierowali, wyjaśniali, na czym rzecz polega, także z każdym dniem jest coraz lepiej. Osoby wiedzą już mniej więcej, jak się zachować, co po kolei, krok po kroku zrobić, żeby dotrzeć tutaj już do konkretnego stanowiska.
Rezerwację wizyty w Wydziale Komunikacji można także zająć, logując się za pośrednictwem internetu.
Taką nowością jest również fakt, że można na wizytę tutaj u nas w dziale komunikacji umówić się przez internet, czy zalogować się na konkretną, na konkretny wolny dzień, na konkretną godzinę, wpisując swój numer PESEL. Oczywiście w tym dniu, na którym została, wybraliśmy sobie tutaj wizytę, trzeba przyjść i zalogować się też numerem PESEL na tutaj w bileterce, wydrukować sobie bilecik i automatycznie wtedy interesent jest przywoływany jakby poza kolejnością tych osób, które czekają i jest obsługiwany.
Na razie internetowy system rezerwacji wizyt ma wprowadzone ograniczenie, aby nie wprowadzał zamieszania w systemie kolejkowym w samym urzędzie. Na jedną godzinę może umówić się tylko jeden petent. Wydział Komunikacji i Transportu w ciągu jednego dnia obsługuje średnio około osiemdziesiąt osób. Bywają jednak dni, gdzie jest ich ponad sto. Czas oczekiwania na załatwienie sprawy na razie się nie zmienił, jednak z pewnością uporządkował. Znając swój numer w kolejce, jest nam łatwiej dysponować czasem.